Jak unikać chorób zakaźnych? Wiele lat temu pewien aktor telewizyjny, nie kryjący się ze swoim homoseksualizmem, powiedział młodemu pieszczaszkowi, którego jawnie próbował uwieść. Zadajesz się z kobietami. Nie wiesz, że to grozi rakiem? To błyskotliwe powiedzonko jest nadal cytowane na korytarzach przy Corso Sempione, ale teraz nie pora już na żarty. Przeczytałem, że zdaniem profesora Matrego stosunek heteroseksualny może doprowadzić do zachorowania na raka. Najwyższy czas. Powiem więcej, stosunek heteroseksualny to najkrótsza droga do śmierci. Przecież nawet dziecko wie, że ma na celu on prokreację, a im więcej ludzi się rodzi, tym więcej umiera. Psychoza AIDS groziła ograniczeniem aktywności wyłącznie homoseksualistów, co świadczyło o słabym poczuciu demokracji. Teraz ograniczymy również aktywność heteroseksualną i znowu wszyscy będziemy równi. Żyliśmy sobie w stanie całkowitej beztroski, a przypomnienie sobie smarowaczy przywróci nam wyrazistą świadomość naszych praw i obowiązków. Warto jednak podkreślić, że problem AIDS jest poważniejszy niż sądzimy i dotyczy nie tylko homoseksualistów. Nie chciałbym zostać posądzony o szerzenie bez powodu nastrojów alarmistycznych, pozwolę sobie jednak zasygnalizować inne grupy podwyższonego ryzyka. Wolne zawody. Nie chodzić do awangardowych teatrów w Nowym Jorku, wiadomo bowiem powszechnie, że aktorzy angielskojęzyczni ze względów fonetycznych plują przy mówieniu. Wystarczy przyjrzeć im się pod światło z profilu. A w teatrach eksperymentalnych widz jest blisko aktora i grozi mu opryskanie śliną. Jeżeli jesteś członkiem parlamentu, trzymaj się z daleka od mafii, abyś nie musiał całować ręki ojca chrzestnego. Odradzam również kamorrę, a to z powodu obrządku, przy którym niezbędna jest krew. Jeżeli ktoś chce zrobić karierę polityczną w katolickim ruchu społecznym, musi mimo wszystko unikać przyjmowania komunii, gdyż zarazki przenoszą się z ust do ust poprzez palce kapłana, nie mówiąc już nawet o ryzyku związanym ze zbliżeniem podczas spowiedzi. Prości obywatele i robotnicy. Do grupy podwyższonego ryzyka wypada zaliczyć te osoby korzystające z ubezpieczeń społecznych, które mają zepsute zęby, a to ze względu na kontakt z dentystą, manipulującym przecież w ustach rękami zbrukanymi wskutek zetknięcia się z innymi ustami. Pływanie w morzu zanieczyszczonym ropą naftową potęguje niebezpieczeństwo zakażenia, albowiem oleisty surowiec przenosi cząsteczki śliny in- innych ludzi, którzy uprzednio nabierali wody w usta i wypluwali ją. Jeżeli ktoś wypala ponad osiemdziesiąt galuazów dziennie, dotyka palcami, które miały styczność z innymi ludźmi, dolnej części papierosa i zarazki dostają się do dróg oddechowych. Unikać zapisania się do kasy chorych, gdyż całe dni spędza się wtedy obgryzając paznokcie.
Dbać o to, by nie zostać porwanym przez sardyńskich pasterzy albo terrorystów, gdyż porywacze wielokrotnie używają tego samego kaptura. Nie podróżować pociągiem na, na trasie Florencja-Bolonia, jako że wybuch rozrzuca z niewiarygodną szybkością szczątki organiczne, a w chwilach takiego zamieszania doprawdy trudno należycie się chronić. Unikać stref atakowanych głowicami nuklearnymi, gdyż na widok grzyba atomowego człowiek odruchowo podnosi dłonie do ust, nieumyte, szepcząc: o Boże! W sytuacji wielkiego zagrożenia są także umierający, którzy całują krucyfiks, skazani na śmierć, jeżeli ostrze gilotyny nie zostało należycie zdezynfekowane przed użyciem, dzieci z sierocińców i domów podrzutków, gdyż niegodziwa siostra zmusza je do lizania posadzki, uwiązawszy uprzednio za nogę do składanego łóżeczka. Trzeci świat. Straszliwie niebezpieczni są czerwonoskórzy. Przekazywanie sobie z ust do ust fajki pokoju doprowadziło, jak wiemy, do wytępienia narodu indyjskiego. Mieszkańcy Bliskiego Wschodu i Afgańczycy są narażeni na liźnięcie przez wielbłąda, a skutkiem jest wysoka śmiertelność w Iranie i Iraku. Kambodżanie i mieszkańcy libańskich obozów muszą unikać krwawych łaźni, odradza je bowiem dziewięciu na dziesięciu lekarzy. Dziesiątym, bardziej tolerancyjnym, jest doktor Mengele. Południowoafrykańscy murzyni są narażeni na infekcje, kiedy biały patrzy na nich z pogardą i przedrzeźnia, tocząc z ust ślinę. Wszelkiej maści więźniowie polityczni muszą starannie unikać sytuacji, kiedy policjant daje im w zęby, nie zważając, że uprzednio jego pięść zetknęła się ze szczęką innego podejrzanego. Ludy dotknięte endemicznym głodem powinny wstrzymać się od zbyt częstego przełykania śliny, gdyż ma ona styczność z miazmatami środowiska i może zainfekować przewód trawienny. Sprawą edukacji sanitarnej społeczeństwa powinny zająć się władze, a także prasa, zamiast rozdmuchiwania sensacji i skupiania się na problemach, których rozwiązanie można spokojnie przełożyć na inne czasy.